Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Starsand. W momencie, kiedy to oglądasz, bardzo możliwe, że już pojawiły się w grze One Night Casino naklejki, więc wbijaj i odbieraj. Jest za darmo albo za pieniążek. Dobrze, kto pierwszy zbiera, ten dostanie taką nagrodę. Pierwszych dziesięciu chyba dostanie takie mega zboostowane e, nagrody, ale nie o tym dzisiaj. Link w opisie oczywiście. Ja wchodzę do mojego Starsanda, mam wielbłąda i dziś zwiedzę piramidę. Mam nadal wielbłąda. Jest! Stoi! Jest! Czyli nic się nie zmieniło. Fajnie. Mam wielbłąda, to są nasze jakieś tam itemy. E, to jest kokos, którego nie można jeść. To mogę chyba zjeść. Na bank mogę to zjeść, ale ja bym chciał się przespać do, do rana. Ja bym się chciał przespać do rana i rano ruszyć właśnie na, na tą piramidę. Może coś odblokujemy, może jakiś e, ciekawy dostaniemy e, przedmiot, e, a może jaka mumia nas zaatakuje. Drodzy widzowie, zostawcie lajka. piętnaście tysięcy lajków na sto tysięcy odtworzeń filmu to naprawdę niedużo. Ja głodny. O, jestem głodny, byle co zjem. Ojeju, jak one wchodzą. Ale my mamy pełno mięsa. Widzowie, mamy pełno mięsa. Milion mięsa mamy. W ogóle musimy zrobić refill naszego sprzętu. I teraz tak. Mam gówno, co mi się przyda. To musimy zrobić jedno, bo to nam daje zimno. To nas może ochłodzić. Tu nam brakuje tego, a żeby to zrobić, to musimy zrobić parę parę sznurków. Okej, robimy parę sznurków. Ale kurwa zawierucha! A w domku mi się coś stanie? Chyba nie, nie? Czy stanie mi się coś w domku? Oła! Oła, ale mi w nogę zajebało coś. Chyba umrę, umrę. Ała! A, skurcz. Dobra, przeszło. A satchel? Gdzie ja mogę go użyć? Plecak mam. Satchela chyba nawet nie miałbym gdzie wsadzić. A ten turbidan muszę zrobić. Jak się robi turbidan? Nie wiem. A to? Aha! Zrobię sobie trzy. Nie wiem, w domku mi się nic nie dzieje. Dobra. A tak szczerze? Myślałem, że jak będzie ta zawierucha, to mi domek rozjebie. Przeżyłem dzień piąty. Świetnie, ale jest naprawdę zawierucha. To wyrzucimy. Crafting. One nam się tu robią cały czas? W ogóle ja craftuję to? W ogóle kurwa mam dwanaście kokosów? Ej. Mam dwanaście kokosów, widzowie. Mam dwanaście... Czekaj, Kamel. Czekaj, Kamel, oszalejesz. Tu nam się robi żarcie. Mam dwanaście... Głodny jesteś? Chcesz mango? Nie? Ej, mam dwanaście kokosów, no to ja muszę te dwanaście kokosów zrzucić na ziemię.
I każdego muszę odkokosować, odskórkować i sobie zebrać. No bo w nich jest picie, na, wyj- na wyjazd kokosy idealne. Kiedy mam plecak, to mam wszystko w dupie. Ma ktoś plecak ze sklepu Pompa Team? Kiedyś mieliśmy plecaki. A już niedługo... Oj. Już niedługo no, nowy sklep będziemy robić. Myślę, że w styczniu. Pierwsze próbki mają do nas przyjść na koniec grudnia. Będzie taki bardziej basicowy, widzowie, wiecie? Tak, żeby piętnastolatek mógł nosić, trzydziestolatek, czterdziestolatek, że każdy mógł sobie nosić. Ale wydaje mi się, że mi gdzieś gdzieś mi uciekły kokosy, bo miałem ich dwanaście. A, tu są. No właśnie. To jest rzucanie tych itemów, także one losowo w jakieś miejsce lecą. To, to jest pojebane, mnie wkurwia w tej gierce, ale ogólnie cały czas lepsze od The Infected. I tam też gdzieś przeczytałem komentarz, że do The Infected mam wrócić kiedyś. No bardzo możliwe, że wrócę, bo bo dlaczego nie? Ale chcesz jeść? Masz. E... Ale nie wiem kiedy. Ale nie wiem kiedy. I na pewno zrobię jedną rzecz. Zrobię sobie coś takiego, a żeby zrobić sobie coś takiego, to muszę obalić palmę. Muszę obalić palmę i obalę palmę. I do tego, co było potrzebne, obalenie palmy i pocięcie pocięcie tych juki, czy jak to się tam nazywa, na drobne. Obalamy palmę, robię sobie koszyk wiklinowy i widzimy się zero. No dobra, no i mamy koszyk. Ja ten koszyk sobie pierdalnę to w róg. No i można odłożyć kilka rzeczy. Odłożymy sobie to, odłożymy sobie to. Nie wiem, czy kurwa <laughs> gówno odkładać, ale na pewno kilka rzeczy stąd pozbieramy. Teraz skakujemy na kamela i lecimy kurwa na misję. R to ride. I to było tam. To chyba było tam. Czy ja mogę sobie... Mogę na kamelu, przecież ja strzelałem z kamela. Lajka zostaw. I właśnie, jak chcesz jakieś darmowe tokeny, napisz w komentarzu swoje I D z One Night Casino i w jakim jesteś klubie. A ja lub Tomek losowo damy dla jednej, drugiej, trzeciej albo czwartej osoby za darmo troszeczkę tokenów. Widzimy się pod piramidą. Ja już widzę to kurwę. Tam jest, tam jest. Ta piramida. Mam nadzieję, że w środku mumii nie będzie, no bo jak tam będzie ciemno, ja będę musiał chodzić z latarnią, nie? I, i tam będzie ciemno, ja będę musiał chodzić z latarnią i do tego jeszcze będę musiał się z nimi strzelać po ciemku, no bo będę musiał latarnię zgasić, żeby się z nimi strzelać, bo nie można trzymać e, pochodni i na przykład dzidy w tym samym momencie, to ja oszaleję. Ja jestem boi dupa, to jest raz. Strasznie się boję takich rzeczy. Ale ona jest ogromna.
Ona jest przepotężna, widzowie. Że mój kamel nigdzie nie odszedł. No, to na cały odcinek będzie zwiedzania. Że tylko tych roboli nie było. Chuj wie, kiedy one się pojawiają. Właśnie, wiem, co ja miałem zrobić, ale to nie wiem, czy w tym odcinku to dam radę jeszcze z, zbudować. Chciałem tą taką wieżyczkę zbudować. Do obrony przed... Do obrony przed tymi skurwielami. O, i nie mogę wjechać wielbłądem. Okej. Słuchaj, kotek, ja zaraz wracam. No boję się trochę, nie? Nie będę ukrywał. Troszkę się boję. No nic. Ten se usiadł, ten się niczego nie boi. Ale to jest kurwa duże. Oho, widzicie? Jakieś talerze mają. Boję się, dobra, boję się. Tam coś w rogu siedzi. Zajebiście. Tam w rogu ktoś siedział, to już wam teraz mówię. Tam siedzi jakiś gościu w rogu. Tam, tu nie. A tam siedział. Ja wiem, że muszę drzwi zrobić, taką misję mam. A tam z lewej strony gościu siedzi. A jak na przykład... No dobra, tu jeszcze wszystko widzę. Ej, nie! To są kufry. Się boję, że dotknę kufer i mnie zaatakuje ten skurwiel. A ja nie chcę umierać. Bo jeszcze muszę coś zrobić. A nie, tam nikt nie siedzi. To sobie wezmę, to sobie wezmę. To mam w dupie, to mam w dupie. Taka muzyka się zrobiła inna, nie, widzowie? Jak myślicie, ktoś biegnie po mnie? Tu jest... To wygląda mi się, że czegoś, jakbym się czegoś nauczył. Aha, jakieś nowe itemy mi dodało. O kurwa. Czyli warto było tu wejść? Ważne, że on się wyrobił i wrócił. Ale ona jest potężna. Ja pier... Proszę, mnie nic nie zabiło. Jest taki trochę Indiana Jones, nie? Tam jakie psy mieli, dziwne. Ciekawe, co to za rasa.
Zamiast penisów mają banany. Dzi- Co to było? Dziwny dźwięk, dziwny dźwięk. Oho, ja pierdolę. Strasznie to jest. Strasznie to jest. Z czystej ciekawości. Musiałem zobaczyć, czy się da. Czy iść w lewo, czy iść w prawo. Tam jest w ogóle jakaś pułapka, widzicie? Tu, proszę zobaczyć. Proszę zobaczyć. Tu, tu ktoś zginął. Po chuj oni to robią? Co to jest? Nie wiem. You don't have coś tam. Nieważne. Nie mam tego. Chuj wie, o co chodzi. trzydzieści trzy stopnie to jest w środku. Trzeba patrzeć pod nogi i, i wszędzie, bo to nadepnę jakiś klocek, kurwa, i coś mnie zaszczeli. Egipcjanie tacy byli jacyś, wiecie, porąbani, nie? Wiem wszystko, dobra. Dodało mi się, co muszę zrobić. Pokażę wam. Muszę wykorzystywać te rzeczy, które są tutaj yy, w tych koszach. Ale wieje. Tego nie widziałem akurat. Ale muszę się cofnąć po, po tamte deski na sto procent. Bo ja tymi deskami będę mógł sobie yy, utorować przejście. Na sto procent tak, tak trzeba zrobić. Jestem przekonany nawet, że tak jest. A nie dlaczego mam ciary. Na całym ciele ciary mam. No, siekierki nie chcę akurat, no ale te planki sobie zabiorę. Dobra. Pojem. Napiję się raz. Napiję się dwa. No ten wielbłąd dużo, dużo ułatwił. Od kiedy tego mam wielbłąda, to ta gra jest taka dużo przyjemniejsza. Tam umrę. To już wam mówię, że tam umrę. Czy ja muszę tu coś wybudować, a będę mógł... Poczekaj. No co ja mogę tu wybudować? Tak, nie, tak, nie. Jestem w ogóle, że... A bo ja młotka nie mam. Ja nie zabrał młotka. A to musiał być...
Kurwa, to chyba o młotek chodzi. Ja musiał mieć młotek, a żeby mieć młotek, to co ja muszę mieć? Lok. No nie do zrobienia tutaj w tych, w tych warunkach, ale wrócimy, to dobra. Tu będzie trzeba wrócić, widzowie. Nie wiem, jak se poradzimy, ale jakoś se poradzimy. No do tego miejsca jest bezpiecznie. Wrócimy do chaty. Wybuduję tą wieżyczkę. Następnie... Chuj, biorę tam siekierę, mi się przyda i tak później do czegoś. Wybuduję tą wieżyczkę. Zabiorę młotek ze sobą. I tu wrócę. Czy przejdę? Nie wiem. Zobaczymy. Tylko jeszcze jedną rzecz chcę zobaczyć. Zanim wyjdę. Kamel nie spierdolił? Jest. Czy te drzewka, te tutaj? Można, okej, można obalać. A jak już jestem, to je rozjebię, nie? No dlaczego nie? Przyda się do czegoś. To widzimy się podczas budowy niesamowitej wieżyczki. Widzowie, zgubiłem się. No kurwa, normalnie się zgubiłem. Najnormalniej w świecie nie wiem, gdzie jestem. Nie mogę, nie mogę się znaleźć. Ja tu byłem, ja kojarzę tą oazę, ale jak z niej do chaty dojechać? Nie mam pojęcia. Kurwa, nie mam pojęcia. Zgubiłem się, no jestem kurwa na tej jebanej pustyni wszystko wygląda tak samo. Czekaj, no tam jest taka budka, którą kojarzę ja. Ja nie jestem pewien, czy ja w niej czasami nie byłem. I tam jest ten dydek taki z prawej strony. I też go kojarzę. Też go kojarzę, widzowie. Ciągle miałem tyle planów, a ja jeżdżę jak idiota po pustyni. Dobra, wiem gdzie jestem. Widzimy się w łóżku. Kurwa, jedenaście stopni, ja zamarznę. W sumie jedenaście stopni to jeszcze nie jest źle. To jeszcze z psem na spacer się przyjemnie chodzi. No z tego miejsca już powinienem widzieć bazę. Jak tam dojadę i nie będzie bazy, no to mamy, widzowie, taki delikatny problem. Nie za duży, bo jestem przygotowany na taki wyjazd. No, mam pełno żarcia, mam pełno innych fajnych, ciekawych rzeczy.
Ale nie mam gdzie spać. Chwila prawdy. Uratowani, łatwo. <laughs> Ja wiedziałem, że tędy się do domu jedzie. Wstaję. Temperatura jeszcze jest ok, znośna. To muszę refill. Tutaj tak jak patrzę, no to większość z tych rzeczy biorę. To wezmę, bo zgubię. Gdzie jest kamel i ja już bym w sumie ruszał w drogę, bo to jest najwyższy czas. Tylko dla kamela jeszcze muszę zobaczyć, czy mój kamel nie chce jeść. Jeszcze nie chcesz, świetnie. Eee, a, młotek. Młotek potrzebujemy. Zapomniałem. Młotek, młotek, młotek. Szybko młotek, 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 młotek. Żeby zrobić młotek potrzebujemy to. Dobra, spierdalamy. Spierdalamy, widzowie, napijemy się. Bo dużo czasu mi nie zostało. A chciałbym wam... A chciałbym wam pokazać, co tam jest. Jeszcze jedno. Jeszcze jedno drzewko obalę. Jeszcze jedno. Miał być krótki odcinek. czterdzieści trzy minuty surówki. Zobaczymy, ile wyjdzie finalnie, ale jeszcze tam nie dojechałem. Znaczy już raz byłem, ale nic to nie dało. To by nic nie dało. Mm-mm. To by nic nie dało. Dobra, czas jechać. To sobie jeszcze mogę zjeść, mogę się wody napić raz. Mogłem sobie grę zapisać. Ale jak ja przeżyję, to po chuj będę grę zapisywał, nie? Right to camel. Zeskocz z kamela, bierz to. Right to camel. I to było tam. O nie! Nine! Kurwa nie! Nie! Ta, z której mańki te kurwy przyjadą? Ile ich będzie? Jeden, dwa, trzy. Nie. Ja wiem, że takie są survivale i to tak musi być, ale dobra, zbieramy staminę. Z której strony oni lecą? Mam wpis do strzał. Skupić się i ich rozjebać. Jeden, dwa, trzy, może jeden. Na pewno na wielbłądzie jestem szybszy. Kurwa, gdzie oni są? Nie widzę, a to na piasku widać, jak te skurwysyny jadą. I najgorsze jest to, że jak oni do nas podlecą, to oni są strasznie cicho. Ej, tam chyba, z prawej. Znaczy z lewej, sorry, z lewej. Przejadę trochę tu. Będę jechał już w kierunku piramidy. Nadal ich nie widzę. Gdzie to jest? Gdzie... Gdzie one są? Już pod piramidą, a ich jeszcze nie widzę.
Wolę się ruszać delikatnie. Że nie było niespodzianki, że mi gdzieś wyskoczą te skurwiele. No nie zejdę z kamela do momentu, aż ich nie zobaczę. No bo gdzie oni by mogli być? Oni też mogą się zrespić chuj wie gdzie na mapie. Jadą, widzę. Jeden czy więcej? Jeden. Ale kurwa to się kręci. Chodź, skurwysynu. Zawalcz za Tillą. Dobra. To nie, nie oddało. Ja nie wiem, czy w tę dziwkę trafiam. Dobra. A on mnie źre, a nie, nie tego. W ogóle nie trafiam w niego. Nie trafiam w tę dziwkę, no. Dobra, dostał. Dwa razy dopiero. Siema, siema. Idźcie do góry. Idźcie do góry. Skurwysyn mnie goni. Ludzie do mnie przyjechali, a ja się gonię z jakąś kurwą po pustyni. No nie wierzę w tę dziwkę, kurwa, no. Nie, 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 patrzcie to. Nie trafię go. Nie, nie, nie. To ja już bym popka najebał w Fame M M A. Nie. Pierdolę. Pierdolę, oszaleję. Odjeżdżam tu. Wyskakuję, gdzie on jest. Uciekam, odwracam się. Bum. No nie da się go kurwa trafić, że to tak pełza. Jaka kurwa pierdolona, no. No nie wierzę. Ten kurwa kamel nie może go jakoś zaatakować czy coś. Podnoszę te strzały, czy po prostu klikam w ziemię i mi się wydaje, że podnoszę? No nie mam strzału. Dobra, mam jedną. Mam drugą. Ja nie wiem, czy ten kamel go goni? Czy mi się tylko tak wydaje? Zabiłem go. Nie, kamel mnie napierdala. Serio? Serio? Spierdalaj. Ja nie wierzę, ja mnie kamel najebie, to oszaleję. Taki piękny dzień. Już mu przeszło? Masz. I przepraszam.
I przepraszam, naprawdę, nie chciałem cię, Kamel, kurwa, najebać. Z tą kurwę jebaną. Tak wyszło. No szkoda, widzowie, szkoda, że tak wyszło. Zjedz sobie to. Napij się raz, napij się dwa, zjedz sobie to. Teraz zanim go przekonam do siebie, czas będę tracił. Zamiast Tutenchamona odwiedzić. No przynajmniej te strzały pozbieram. Oh, ciekawe, czy mu dwa mango wystarczą, żeby się ze mną skumplować. A nie, mam trzy. To takimi ziomkami byliśmy. Kurwa, jedna strzała i nie mam kamela. No weź, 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 już mnie nie wkurwia, już się pogodziliśmy, już ci dałem jabłko, jedz. Gorzej, jak on się na mnie już obrazi tak na amen. A też go zabijać nie chcę, już się z nim skumplowałem, już mi wszystko pasuje. Taki fajny chłopak. Ciekłą mu brodę. Proszę ja ciebie. Ja tu wrócę do ciebie, dobra? Ja tu do ciebie wrócę. Tylko jeszcze spróbuję ci raz dać. Bo się boję, że sobie on gdzieś pójdzie, wiecie? O, jest, dobra, osiodłany, wyjebany. Osiodłany, wyjebany. O, ja w te survivale ostatnio, mam powiem widzowie, ostro walczę. Ostro. Nie ma nic prosto. Ciągłe dymy. Nie ma łatwo. Nie ma z górki. Ciągle pod górkę. Ale coś czuję, że teraz jak tu wejdę
Do tej świątyni.
do tej piramidy, to mi odda. To mi odda. Ale jestem ciekawy, czy mi się jakkolwiek, czy mi się uda jakkolwiek tam przedostać. Dobra, teraz weź to i lecimy. A też sprawdzę jedną rzecz. Czy po jednym dniu respią się tu itemy jak na hangarach w Hurt Worldzie? Czy nie? Czy jak już jest otwarte, to już nigdy w życiu nic tu nie będzie? Okej, nic się nie zrespiło. Mhm. No mam nadzieję, że mi się uda tam coś wybudować. No młotek mam. Parę desek zabrałem, nawet kilka bali. Kilka kłód.
No pułapki są. Można zemrzeć, można zemrzeć. I teraz robię tak. Nie mogę prawym. Collapsed floor. Press E and place metal ingot. Metal. O kurwa, wiem. Ja chyba wiem. Widzowie, ja chyba wiem, co to jest metal ingot. A żeby mieć metal ingot, to muszę mieć to. Tak mi się wydaje. Kurwa no, nie udało się podbić świątyni. Nie udało się podbić świątyni. A mogłem ją podbić. Jeszcze tylko tu zobaczę. Czy można coś wykombinować? Czy chujnia? Ekspro-, czy mogę to wysadzić? Okej, tu wysadzić, a tam... Tu wysadzić, a tam muszę... Bombę. A ja nie umiem bomby. Dobra, wszystko wiem, widzowie. Wracamy na bazę. Nie wysadzimy tego. Nie ma kurwa takiej opcji. Musimy jeździć. Musimy dubać. Musimy tworzyć. Musimy jeździć, musimy dubać, musimy tworzyć, musimy ulepszać bazę. Ale wrócimy tu. Za dwa, trzy odcinki. I ja tą budę przejmę. I ja tą kurwa budę przejmę. Czasu wam nie zabieram. Bardzo dziękuję, że dotrwaliście do końca odcinka. Pamiętajcie, aby wbić na One Night Casino i napisać I D z One Night Casino w komentarzu, bo może coś dostaniecie. I w tym momencie, jak kończysz oglądanie, wbij na betowanie. Trzydziestkę. Zobaczymy, ile osób z odcinka tam wbije. Kłaniam się nisko w same kule, pamiętajcie, że zostawić łapkę w górę.